Powiedz mi, jesteś bardzo barwną osobą, jeżeli chodzi o social media, bo sam o sobie robisz memy.
Tak, no jestem człowiek mem. No powiem wam szczerze, że na początku to moje zdjęcie w mojej koszulce, której już nie chodzę i mam ją tam odłożoną w szafie, jest wszędzie, dosłownie wszędzie. Wejdę na grupę jakąś, że sprzedam, nie wiem, gitarę, jakiś instrument muzyczny, wchodzisz w komentarze i tam jest moje zdjęcie, jest tyle to nie. Albo 10 komentarzy jest wpisanych, tyle to nie, tyle to nie. To mi bardzo mocno pomaga, słuchajcie, bo każdy, wiadomo, ten komentarz robi wyświetlenia i robi to naprawdę dobrą robotę, nie? Ale jak tu na targach usłyszałem to od wczoraj pewnie ze 2,5 tysiąca razy. Tyle to nie! Jest to miłe generalnie, bo ja nie mam jakichś takiego negatywnych, nie miałem jeszcze takich, wiesz, jakichś tam spotkań takich negatywnych, czy ktoś ma coś tam do mnie, więc chyba mam dobry wizerunek.